Szczęść Boże, witam wszystkich, którzy w ten sposób, w niezwykły sposób dzisiaj uczestniczą w błogosławieństwie pokarmów na stół wielkanocny, który odbywa się za pośrednictwem Radia Rampa, za co serdecznie dziękuję, że możemy w ten sposób się łączyć. I tak jak powiedziałem do parafian Wielki Czwartek, kiedy odprawiałem mszę świętą w tej świątyni, w pustej świątyni, po raz pierwszy w historii, czułem się jak wtedy, gdy odprawiałem mszę świętą w grobie pańskim w Jerozolimie, gdzie byłem w środku, w samym wnętrzu grobu pańskiego, a dookoła było zgromadzonych około dwa tysiące wiernych. Ja ich nie widziałem, ale wierzyłem, że głęboko przeżywają tę Eucharystię. I dzisiaj też tych, którzy uczestniczą, uczestniczą za pośrednictwem radia w tym błogosławieństwie, ja was nie widzę, ale wierzę, że jesteście, jesteście na pewno licznie zgromadzeni, aby przeżyć ten moment, aby przygotować się jak najlepiej do świąt wielkanocnych, do jutrzejszego śniadania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kończymy święty czas postu paschalnego, przez który Kościół pragnął przygotować nas na spotkanie w dzisiejszej mszy świętej wielkanocnej z Panem Zmartwychwstałym. Pokarmy, które dziś poświęcimy, spożywać będziemy w rodzinnym gronie, wyrażając sobie wzajemną życzliwość w atmosferze paschalnej radości. Jezus umarł i zmartwychwstał dla nas, dla naszego zbawienia, abyśmy żyli nowym życiem, Bożym życiem, abyśmy stali się uczestnikami wielkiej, głębokiej, prawdziwej radości. Czy zbliżyliśmy się do Chrystusa, Pana w tym ostatnim czasie? To uczynimy, by trwać odtąd zawsze w przyjaźni i radości Bożej. Mamy się dzielić nie tylko święconym, ale radością płynącą ze spotkania tego, który zmartwychwstał, jak powiedział. Kim przede wszystkim podzielę tę wielką radość? Zostajmy w chwili w naszej osobistej zadumie i modlitwie i rozważaniu.
Chrystus Pan zmartwychwstały wprowadza nas do Bożej rodziny i pozwala nam zwrócić się do Boga i nazwać Go Ojcem. Dlatego ośmielamy się przez Chrystusa wołać z radością: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Panie Jezu Chryste, w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu. Późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla Twoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze. Pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej chwały Twojej tam, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pan Jezus w tej męce objawił nam bezgraniczną miłość. On też nauczył nas miłości do drugiego człowieka.
Na dzisiejszej wieczerzy paschalnej przeżywać będziemy przejście ze śmierci do zmartwychwstania. Powiedział do uczniów swoich: po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Posłuszni zatem nakazowi Pana w tym szczególnym dniu, pamiętajmy o chorych, szczególnie tych, którzy są dotknięci koronawirusem. Pamiętajmy o tych wszystkich, którzy się nimi opiekują, o wszystkich lekarzach, pielęgniarkach, o tych, którzy im służą, o policji, strażakach, o ludziach, którzy dostarczają żywność. Pamiętajmy także o ludziach ubogich i z nimi podzielmy się naszymi darami, podzielmy się naszą radością. Idźcie w pokoju Chrystusowym do waszych domów, a dary dziś poświęcone spożywajmy na chwałę zmartwychwstałego. Moi drodzy, Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. To są wyjątkowe święta, które na pewno długo zapadną w naszej pamięci. Bardzo często nie będziemy w pełni w gronie rodziny, ale życzę Wam wszystkim, bo trudno dziś powiedzieć wesołych świąt. Życzę Wam zdrowych świąt. Przede wszystkim zdrowych siłą, mocą i zwycięstwem zmartwychwstałego. Aby to zdrowie duchowe umacniało nasze rodziny, naszych bliskich i wszystkich tych, którzy są nam bardzo życzliwi. Tego Wam życzę na ten czas świąt i także dzieląc się święconym, pamiętajmy o tych wszystkich, którzy czekają na naszą modlitwę, a szczególnie o ludziach chorych. Panie Jezu, zasiądź między nami tę, tę wieczerzę, do tej wieczerzy daj nam swoją radość zmartwychwstania. Niech się okażemy Twoimi uczniami, a stół, który nas zgromadzi, niech będzie znakiem naszej miłości i radości. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.